Czy słyszałeś kiedyś o odwadze, która nie krzyczy, lecz z elegancją potrafi uciszyć całe pomieszczenie? W jednym z najbardziej napiętych momentów w polskiej polityce wydarzyło się coś zupełnie nieoczekiwanego. Podczas debaty prezydenckiej, w sali pełnej dziennikarzy, doradców i wysoko postawionych przedstawicieli, wszyscy spodziewali się tego samego: przewidywalnych dyskusji, chłodnych odpowiedzi i ciężkiej atmosfery, która zdaje się nigdy nie zmieniać. Ale tego dnia obecność młodej kobiety zmieniła wszystko. Kinga Duda, córka prezydenta Andrzeja Dudy, była tam tylko po to, żeby towarzyszyć ojcu, przynajmniej tak wszyscy myśleli. Nikt nie przypuszczał, że w ciągu kilku minut stanie się ona centrum zaciekłej, pełnej emocji i transformacyjnej walki. Pośród szeptów i ukradkowych spojrzeń znany prawnik, znany ze swojego wygórowanego ego i pogardy dla młodych postaci w polityce, arogancko się wypowiedział. Wskazując palcem, stanowczym głosem i słowami, które tną jak ostrza, powiedziała: To środowisko nie jest miejscem, w którym rozpieszczona dziewczyna może uprawiać politykę. Wracaj na wybieg, panno Duda. W całym pomieszczeniu zapadła cisza. Obraza zawisła w powietrzu niczym bomba gotowa wybuchnąć. Byli i tacy, którzy spuścili wzrok. Inni próbowali ukryć swój dyskomfort. Ale Kinga się nie wahała. Jej spojrzenie spotkało się z jego wzrokiem, nie ze złością, ale z czymś o wiele potężniejszym stanowczością. Młoda kobieta wstała z niemal niepokojącym spokojem. Spokojnym krokiem podszedł do środka pomieszczenia i podniósł mikrofon. Zabawne, jak mężczyźni z dyplomami i drogimi garniturami wciąż kryją się za małymi słowami, próbując poniżyć duże kobiety, zaczęła, a jej głos brzmiał wyraźnie i pewnie. Temperatura w pomieszczeniu uległa zmianie. Wszystkie oczy zwróciły się całkowicie w jej stronę, a prawnik, który do tej pory dominował w przestrzeni swoją autorytatywną postawą, teraz wydawał się zaniepokojony imponującą obecnością Kingi. Urodziłem się w polityce. Dorastałem, obserwując, jak mój ojciec walczył z godnością i nauczyłem się, że etykę ocenia się nie według wieku czy płci, ale według postawy, kontynuował. Każdym zdaniem rozbrajała ukryte próby jej uciszenia. Jego wyprostowana postawa, spokojny ton głosu i jasność myśli neutralizowały wszelkie zaczepki, jakie mogłyby się pojawić. Kinga zrobiła wtedy coś, na co mało kto miałby odwagę. Spojrzała prosto na prawnika i uprzejmie poprosiła go o wyjaśnienie, dlaczego uważa, że młoda kobieta nie powinna brać udziału w publicznej debacie. Jego milczenie było najgłośniejszą odpowiedzią. I właśnie w tym momencie prezydent Duda, który do tej pory milczał, powoli klasnął w dłonie z dumnym uśmiechem na twarzy. Gest, który odbił się echem nie tylko na sali, ale i w sercach wszystkich widzów.
Jednak najbardziej nieoczekiwany moment miał dopiero nadejść, gdy urażony w swej dumie prawnik postanowił przejść do kontrataku. Właśnie wtedy prawnik, teraz widocznie zirytowany tym, że został rozbrojony na oczach wszystkich, wziął głęboki oddech i spróbował odzyskać kontrolę nad sytuacją. Głos, wcześniej pełen arogancji, teraz lekko drżał pod ciężarem zranionej dumy. Pani Duda, wyuczone słowa nie zastąpią doświadczenia. To nie jest retoryczny pomost, to pole trudnych decyzji, które kształtują kraj. Może pani być elokwentna, ale nie ma dla pani tu miejsca. Próba przywrócenia mu autorytetu brzmiała wymuszenie. Nikt jednak nie spodziewał się, że Kinga odpowie z jeszcze większą głębią i jasnością. Nie podniecała się, nie krzyczała, nie wpadła w pułapkę gniewu. Zamiast tego podeszła lekko do teczki leżącej na stole i otworzyła ją na oczach wszystkich. Doświadczenie, panie adwokacie, powiedziała, przedstawiając dokumenty zawierające dane na temat integracji społecznej, etyki w służbie publicznej i przepisów mających na celu ochronę grup narażonych. Podczas gdy wygłaszałeś przemówienia ze swojego biura, ja byłem na ulicach, rozmawiałem z rodzinami, przyjmowałem dzieci niepełnosprawne, uczestniczyłem w projektach społecznych, gdzie na własne oczy zobaczyłem, co znaczy być na marginesie. Nie tylko studiowałem prawo, doświadczyłem jego zastosowania i mogę cię zapewnić z całkowitym spokojem. To jest właśnie moje miejsce. Widownia zaczęła się poruszać na swoich miejscach. Rozległy się pomruki aprobaty, a niektórzy współpracownicy zaczęli dyskretnie kiwać głowami na znak poparcia. Kinga nie tylko wygrała debatę, łamała pewien paradygmat. Następnie opowiedziała krótką historię, która poruszyła całe pomieszczenie. Kilka tygodni temu zobaczyłam autystyczne dziecko zagubione na ulicy. Samotne, przestraszone. Nikt nie wiedział, co robić. Przytuliłam ją, rozmawiałam z nią i czekałam, aż jej matka przyjedzie, płacząc. W tym momencie zrozumiałam, że polityka nie polega na papierze i długopisie. Chodzi o duszę, chodzi o obecność, a przede wszystkim o umiejętność słuchania tych, którzy nie mają głosu. W powietrzu wisiało podekscytowanie. Niektóre oczy napełniły się łzami. Prawnik próbował przerwać wypowiedź, ale powstrzymał go asystent prezydenta. Kinga mówiła dalej naturalnie, bez arogancji, tylko stanowczo. I czy nadal uważasz, że nie pasuje do tego środowiska? Być może to, co cię niepokoi, to nie moja obecność, ale brak empatii u wielu z tych, którzy tu są.
W tym momencie wygląd prawnika nie był już tak dominujący. Na jego twarzy malował się dyskomfort, a on sam nerwowo przekładał leżące przed nim papiery, nie wiedząc, jak zareagować. Kinga z kolei patrzyła spokojnie, jakby dokładnie wiedziała, gdzie stąpa. Ale na tym nie skończyła. Musiała jeszcze poruszyć jedną ważną kwestię, coś, co poruszy serca narodu. Coś, co wyjdzie na jaw w ciągu kilku najbliższych sekund. Kinga wystąpiła więc naprzód. Jej spojrzenie stało się bardziej przenikliwe, nie po to, by zastraszyć, ale by rzucić światło na prawdy, które wielu wolało ignorować. Panie i panowie, ta debata nie jest tylko sporem między pokoleniami lub między stylami życia. Jest to przede wszystkim lekcja moralności i etyki. W końcu polityka bez etyki jest tylko grą o władzę, a władza bez odpowiedzialności przeradza się w tyranię. Jej głos, czysty i spokojny, przebił się przez ciszę, która zapadła w pokoju. Dorastałem, patrząc, jak mój ojciec, prezydent Andrzej Duda, stawiał czoła niewyobrażalnym naciskom, podejmował decyzje, które wpływały na losy milionów, zawsze kierując się szacunkiem dla godności człowieka. I to właśnie o tej godności niektórzy tutaj zdają się zapominać. Następnie zwróciła uwagę na prawnika, który próbował odzyskać kontrolę, lecz nie miał już takiej pewności siebie. Powiedziałeś mi, że nie ma dla mnie tu miejsca i pytam cię, gdzie zatem jest miejsce tych, którzy potrafią tylko upokarzać, którzy używają słów, by ranić zamiast budować? W sali rozległ się szmer aprobaty, gdy prezydent Duda podążał za każdym słowem swojej córki, widocznie wzruszony i dumny. Kinga kontynuowała, niemal jakby mówiła do całego narodu, nie tylko do obecnych. Jesteśmy tutaj, aby służyć, chronić bezbronnych, aby zapewnić, że nikt nie zostanie zapomniany, czy to na ulicy, czy w polityce. Łatwo jest wskazywać palcami i zamykać drzwi tym, którzy przynoszą nowe idee, którzy przynoszą empatię. Trudno jest stawić czoła rzeczywistości z odwagą, a to jest odwaga, którą przynoszę ze sobą. Starcie, wcześniej pełne napięcia, nabrało niemal dydaktycznego wydźwięku, niczym lekcja życia i wartości, której zgromadzeni nigdy nie zapomną. Kinga podkreśliła, że bycie młodym nie oznacza braku doświadczenia i że wykształcenie, szacunek i zaangażowanie są o wiele potężniejszą bronią niż jakakolwiek tania obelga. Moja młodość mnie wyróżnia. Pozwala mi widzieć wyraźnie tam, gdzie inni widzą tylko przeszkody. Nie przyjechałem tutaj, aby być aktorem drugoplanowym. Przyjechałem tutaj, aby być protagonistą prawdziwej zmiany. Zakończyła zdaniem, które odbiło się echem w absolutnej ciszy. A jeśli nie jesteście gotowi na tę zmianę, może nadszedł czas, aby przemyśleć nie to, kto powinien tu być, ale to, co naprawdę reprezentujecie.
Prawnik bez słowa patrzył, jak jego piedestał wali się w gruzy przed młodą kobietą, która dzięki pogodzie ducha i determinacji zdobyła szacunek i podziw. Dyskretnie przyjęty brawami przez sojuszników, prezydent Duda wstał i z wyrazem niezaprzeczalnej dumy zaczął klaskać swojej córce. Ten moment uznano za przełomowy, za znak, że przyszłość polityki rzeczywiście może opierać się na etyce, szacunku i odwadze stawienia czoła uprzedzeniom. I właśnie w tym momencie, gdy wszystko zdawało się zmierzać ku triumfalnemu rozwiązaniu, pojawiło się nowe wyzwanie, ostateczna próba ognia dla Kingi, która, kiedy wszyscy myśleli, że debata osiągnęła punkt zwrotny, niespodziewany głos przeciął ciszę i napiętą atmosferę. Jeden z najbliższych współpracowników prawnika, w desperackiej próbie odzyskania kontroli, rozpoczął zawoalowaną prowokację, próbując złapać Kingę w pułapkę. A co z twoim rzeczywistym doświadczeniem, panienko? Co zrobiłaś oprócz przemówień i zdjęć z prezydentem? Polityka wymaga konkretnych rezultatów, a nie tylko ładnych przemówień. Atak, bardziej subtelny, był zaproszeniem do destabilizacji młodej kobiety. Ale Kinga, przygotowana na każdą sytuację, odpowiedziała ze spokojem kogoś, kto zna swoją prawdę i swoje wartości. Wbiła we mnie wzrok i odpowiedziała: Konkretnych rezultatów nie mierzy się tylko zimnymi liczbami lub nagłówkami gazet. Znam prawdziwe historie. Historie ludzi, którzy do dziś żyją i oddychają dzięki konkretnym działaniom, które zainicjowaliśmy. Nie dlatego, że potrzebuję uznania, ale dlatego, że wierzę w odpowiedzialność, jaką każdy z nas musi wziąć na siebie wobec innych. I niemal intymnym tonem wyjawiła: W zeszłym tygodniu, gdy niektórzy tutaj się kłócili, byłam w potrzebującej społeczności, pomagając zdesperowanej matce, która straciła nadzieję po zaginięciu jej autystycznego syna. To nie było przemówienie, to było działanie. Byłam tam i dziś to dziecko jest bezpieczne dzięki solidarności, którą razem zbudowaliśmy. W pomieszczeniu panowały emocje. Nie dało się zaprzeczyć, że Kinga przemawiała z głębi serca, z miejsca prawdy. W tym momencie zapadła niezręczna cisza wśród przeciwników. Prawnik, zdając sobie sprawę, że sytuacja uległa zmianie raz na zawsze, próbował interweniować, ale jego argumenty brzmiały pusto w obliczu empatii i determinacji młodej kobiety. Kinga, z dumą w głosie, zakończyła przemówienie lekcją, która zdawała się być napisana specjalnie na tamten moment. Polityka, która naprawdę zmienia, nie opiera się na egoizmie i uprzedzeniach, ale na odwadze stawiania czoła nieznanemu, pokorze w uczeniu się i przede wszystkim na etyce służącej. Jej ojciec, który do tej pory patrzył na nią z uśmiechem dumy, ponownie wstał i głośno klaskał, jakby tym gestem potwierdzał nie tylko talent córki, ale i przyszłość, jaką ona reprezentuje dla kraju. Ale starcie jeszcze się nie skończyło.
Rosnące napięcie sugerowało, że pomimo moralnego zwycięstwa nie obędzie się bez konsekwencji. Zarówno sojusznicy, jak i wrogowie zajmą swoje pozycje w cieniu prezydenckiej sali. A Kinga wiedziała, że aby zachować swoją wyższość i godność, musi być gotowa na ostateczną konfrontację, która nastąpi szybciej, niż ktokolwiek mógł sobie wyobrazić. I właśnie w tym momencie, gdy sala zdawała się odetchnąć z ulgą, prawnik w ostatniej desperackiej próbie odzyskania swej pozycji władzy rzucił zawoalowane oskarżenie, mieszając obelgę z groźbą. Pani Duda, twoja młodzieńcza arogancja może robić wrażenie nawet naiwnym, ale w tym świecie nie przetrwasz dzięki pięknym słowom. To miejsce, w którym podejmuje się trudne decyzje, gdzie wielu popadło w niełaskę, bo nie rozumieli surowości rzeczywistości. Uważaj, żeby twoja śmiałość nie przerodziła się w upadek. Powietrze w pomieszczeniu stało się ciężkie. Wszyscy czekali na reakcję młodej kobiety, która do tej pory reagowała z taką klasą i stanowczością. Kinga jednak nie dała się zbić z tropu. Jego odpowiedź była spokojna, ale stanowcza, niczym lekcja etyki, której nikt nigdy nie zapomni. Powoli podeszła do środka pokoju, stając twarzą w twarz z prawnikiem ze spokojem, który powiedział więcej, niż mogłaby powiedzieć jakakolwiek przemowa. Twardość rzeczywistości, proszę pana? Cóż, mówię panu, twardość to stawianie czoła przerażonemu spojrzeniu tego autystycznego dziecka zagubionego na ulicy, to słyszenie ciszy wykluczonych, to noszenie w piersi odpowiedzialności walki o bardziej sprawiedliwy kraj, nawet jeśli oznacza to stawianie czoła mężczyznom, którzy wciąż wierzą, że kobiety nie mają miejsca w polityce. Jego głos nabrał siły i emocji. Nigdy nie stracił jednak swojej elegancji. Nie jestem tutaj, aby grać w gry o władzę. Jestem tutaj, aby naprawić zło, stanąć w obronie tych, którzy nie mogą stanąć w obronie samych siebie, aby przypomnieć wszystkim, że etyka i moralność to coś więcej niż puste słowa. To fundament prawdziwego przywództwa. Znów zapadła cisza, ale tym razem była to cisza pełna szacunku. Jej ojciec, prezydent Andrzej Duda, nie tylko wstał i bił brawo, ale także miał łzy w oczach, był dumny z córki, która tam, na oczach wszystkich, pokazała, co znaczy być prawdziwym liderem. Przykład wykraczający poza tytuły i stanowiska, przykład człowieczeństwa, odwagi i inteligencji emocjonalnej. Kinga nie tylko uciszyła głosy, które próbowały ją umniejszyć, ale także utorowała drogę nowej erze, w której panuje szacunek, a prawdziwą siłą jest uczciwość.
Gdy rozległy się oklaski, jedno stało się jasne dla wszystkich. Ta młoda kobieta, z jej niezrównaną determinacją i niekwestionowaną elegancją, była nie tylko przyszłością polskiej polityki. Była żywym dowodem na to, że prawdziwe przywództwo wynika z odwagi, by być innym, i siły, by być sprawiedliwym. I tak, w tej niezapomnianej chwili Kinga Duda nie tylko zobaczyła autystyczne dziecko zagubione na ulicy, ale także ujrzała nadzieję kraju, który w końcu zaczął budzić się i dostrzegać prawdziwy sens siły i człowieczeństwa.